Bardzo miło mi Cię widzieć. Cześć.
Ciebie również, cześć, cześć.
E, Właśnie rozmawiałem z Twoim tatą o Waszym kawałku, e, który no, mam nadzieję będzie nam dane usłyszeć już niebawem. E, Więc zapytam też Ciebie, co to będzie i kiedy to będzie?
E, To będzie cover e, Falco, Out of the Dark. E, Robimy go trochę, może ze względu na maluszka, bo to jakby po nim faktycznie e, ma imię. E, Natomiast właśnie zdecydowaliśmy się na zrobienie wspólnego numeru. Obydwaj bardzo jakby utożsamiamy się z nim faktycznie gdzieś tam troszkę. E, Zrobiliśmy sobie sesję, że puściliśmy sobie po prostu na winylu jakieś stare kawałki i akurat przypadł nam do gustu. E, I właśnie robimy go w dwóch wersjach. Zrobimy go bardziej trochę intymnego, takiego w orgi- jak, jak był w oryginale, tylko oczywiście na naszych wokalach trochę zmieniony. No i jedną wersję, która będzie bardziej nowoczesna.
Mhm. Xavier, jak to w ogóle jest być synem Michała Wiśniewskiego, takiej no, legendy?
Em, Wiesz co, z tym jakby wszyscy myślą, że niesie się jakiś ciężar i tak dalej. Na pewno gdzieś on trochę jest, ale em,
Twój tata też przed chwilą powiedział mi właśnie, że przypuszcza, że nie jest łatwo być jego synem. Zgodziłbyś się z tym?
wiesz co, nie do końca, dlatego że my byliśmy, tak jak zresztą zawsze o tym e, mówię i mówiłem, że my tak naprawdę wychowaliśmy się w normalnej rodzinie wbrew pozorom. My nie, nie czujemy tego aż tak bardzo, że jesteśmy dziećmi celebrytów. Czasami już, tak jak na przykład z Fabką, bardziej pokazujemy się gdzieś na salonach, więc bardziej czujemy się celebrytami. Ja na przykład nie mam tego poczucia, no jakby zdaję sobie sprawę, no bo, no bo wiadomo, że tak jest, ale jakby nie, nie czuję się jakoś tak w środku faktycznie e, bardzo celebrytą.
Ale to nie jest taka rozpoznawalność jeszcze, że proszą cię ludzie na ulicy o zdjęcie, czy, czy już się to wydarza?
Um, raczej tak na ulicy nie, bardziej tam przy jakichś eventach i tak dalej faktycznie ludzie podchodzą, no bo, e, no bo gdzieś już mają tą świadomość, ale tak to, tak to nie i na razie jest mi z tym dobrze w sumie.
No i masz też bardzo dużą rodzinę. Twój tata ma, czekaj, teraz piąte dziecko się urodziło.
Ja się sam czasami gubię.
No właśnie, ja sprawdzałem kilka razy, bo to ciężko się w tym połapać.
Ja wiem.
I jest e, piąta żona teraz twojego taty. I wszyscy się dogadujecie całkiem dobrze, z tego co mi wiadomo. Jak, jak to, e, jak sprawić, żeby to działało w takiej dużej patchworkowej rodzinie?
Mi się wydaje, że przede wszystkim to jest też e, kwestia rodziców, żeby to jakoś poukładać, dlatego że kiedy rodzice, no, ro- jeden rodzic odchodzi od drugiego, nagle pojawia się zupełnie nowa osoba, to zbudować gdzieś tą rodzinę w ten sposób, że my i tak będziemy mieli bardzo silną więź, tak jak e, po naszej mamie była Ania i później Dominika i teraz Pola. Z każdą z nich mamy bardzo silne więzi wbrew pozorom. I my zbudowaliśmy bardzo jakby taki solidny patchwork e, z dziewczynkami i z Maxem, teraz oczywiście z dziećmi Poli. Em, I to naprawdę dobrze funkcjonuje, jakby przez to, że właśnie rodzice nam wpajali, że to są, to jest nasze rodzeństwo. Jakby nie, nie, nieważne, że to są z in, że one są z innej mamy i tak dalej, to dla nas faktycznie my się tak czuliśmy po prostu. Też e, bo my byliśmy zawsze bardzo kumatymi dziećmi. Więc nam raz powiedzieć, my wszystko rozumieliśmy i jakby też to czujemy. Więc mi się wydaje, że to jest ba- w dużej mierze kwestia rodziców, żeby ten patchwork faktycznie zbudować i im się udało.